Osobiście uważam, że nie wolno wspominać z wyrzutami swojego okresu uzależnienia, bo wchodzi to na łeb, jest jeszcze gorzej. Ale posłuchajcie, ja nie mogę sobie darować do dzisiaj, jak sobie przypomnę, że w okresie ciągłego walenia nie wychodziłem nawet do własnego dziecka, które miało 1,5 roczku i widziałem je przez małe okienko ze studia nagrań, w którym byłem, a nie chciałem wyjść, bo źle wyglądałem, śmierdziałem, no, czułem, że nie mogę wyjść. I druga rzecz, jak sobie przypomnę, że nie odwiedzałem własnej matki, która ma teraz 90 lat, teraz ją odwiedzam co piątek, rehabilituję ją, leczę, wszystko. Jak sobie pomyślę, jaka jest słaba i że mogłem przeoczyć jej na przykład odejście, to nie mogę sobie, to jest straszne dla mnie, naprawdę. Popatrzcie, jak to ryje łeb. Pamiętajcie o tym, zanim będzie za późno. Czy wiecie o tym, że człowiek, który powstał sam z kolan, z uzależnień się podniósł sam, ma 1000 razy większe poważanie i szacunek niż taki, kto tego nie robił?